Siemano moi drodzy, witam was serdecznie. Dzisiaj kolejny opening, kolejna ulubiona wasza kategoria. No jak żeby mogło być inaczej, elektronika. Moi drodzy, nie taka zwykła elektronika, bo nie pamiętam, co jest w środku, więc jest bardzo niezwykła dla mnie, bo ten box już u nas stoi chyba z tydzień czasu. E, słuchajcie, elektronika za trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa złote brutto, więc myślę, że spoko. Musi być coś co najmniej droższego. I z tego co wiem, to coś tam chyba z D J I-a widziałem kiedyś, tylko nie wiem, czy to jest ten box, czy ta paleta, cholera wie. Zobaczmy, co my tutaj, moi drodzy, mamy. Lecimy. Case'ik do Maca. Na pewno do Maca, bardzo fajny, przyjemny. Ulala! J B L Go Essential. Schwarz Bluetooth, sto dwadzieścia pięć euro. Cena zero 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 nagle tutaj u góry.
O, ciekawe.
<laughs> Jest nóż w ogóle, bo ja nawet się nie przygotowałem, popatrz. Jest. Nawet się, moi drodzy, nie przygotowałem. Ale co my tu mamy? No muszę zobaczyć, czy on po prostu się będzie włączał, no bo wiecie, jak to jest z tymi J B L-ami, nie? Z J B L-ami.
A może się włączyć, a się nie połączyć.
Nie, te małe raczej takich problemów nie miały, ale to jest w ogóle jakiś chyba...
To jest taka pierwsza wer- wersja chyba.
Pierwsza wersja to był Go jeden, a to jest Go Essential, czyli jakaś chyba odnowiona pierwsza wersja.
Mhm.
Bo nie wygląda, jakby był używany. No tak, to jest jakaś odnowiona pierwsza wersja. Dobra, zobaczmy, czy on w ogóle działa. Świeci, będzie turut. Czekaj. Jest. Dobra, śmiga. Moi drodzy, raczej by...
Teraz go wyłącz.
Niech tam sobie chodzi. Ktoś go pewnie od ten. Dobra, odłożę go na bok. Moi drodzy, muszę chyba trochę wstać. Co mamy dalej? Anuki Ivory, takie oto słuchaweczki. Dosyć tanie pewnie, ale w ogóle na tym zależało, bo słuchawek mamy tak mało w sklepie, że to jest szok. Zobacz. Moja ukochana mysz, Logitech Lift do Maca stricte. Pamiętamy, że trzeba to będzie napisać na, w aukcji. Co mamy dalej? Pokaż.
Jaka ładna!
Sharkoon S G M pięćdziesiąt W. W życiu nie miałem takiej myszki jeszcze na stanie, a więc jak nie miałem, to po prostu ją otworzę, bo jestem sam w szoku. Chociaż wiesz, na te produkty, no widzisz, zaraz pudełko popsuje i będzie, że będzie, że śmieci sprzedaje, będzie, że śmieci, bo pudełko jest uszkodzone. Dobra, e, rzadko się trafiają takie e, no, no, now-, nowinki technologiczne, można to powiedzieć w sumie. Czy to jest myszka? Na szczęście nie. Na szczęście nie. Mysz jest na dole, ale wiesz, to jest tak spakowana, że chyba mi się nie chce wyjmować. Myślę, że ona może być nowa, e, albo powystawowa. No zobaczymy. W każdym razie jest jak jest. Co mamy dalej? Planet. Hot Pluggable. E, bliżej niezidentyfikowany produkt. Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy. Do jakiegoś trans... czegoś, czegoś, czegoś. No ale zobaczymy. O! Primare Blue. Blue Primare. Co to, jakieś części samochodowe są?
Co to jest?
Wow, co to jest?
Lucas Basic. Blau. Jakaś farba yy, niebieska.
Niebieska.
<laughs> Niebieska farba. No co za... Ciekawe, będzie kosztowała pewnie milion dolców. Zobacz, kolejne słuchaweczki Mars Gaming. Takich też jeszcze w życiu nie widziałem. Hama, U S B adapter. Ale tego jest naprawdę dużo. Bezprzewodowa mysz jakaś podstawowa. Jeszcze jakieś karetki jeżdżą, masakracja. Zobacz, Voyager Legend. Nasza ukochana, dawno nie było, a zawsze są w fajnym stanie i tak naprawdę są bardzo drogie.
Dawno nie było.
Zobacz, nawet jest, że new item tutaj. Pytanie, czy taki new item jest, albo raczej był. Popatrz, plombę ma.
No i po rusku jest napisane coś.
To ma plombę, słuchajcie, to jest nówka. Ona kosztuje czterysta gdzieś około, nie? Jak dobrze pamiętam. Voyager Legend z Platronixa.
Mi się nie chce wierzyć.
No to mnie teraz zaintrygowałaś. Aż wezmę. Patrz. Patrz. Jak to było? Voyager Legends.
Nie no, to, że droga to spoko.
Voyager.
Nie chce mi się wierzyć, że jest nowa, tak.
Że jest nowa? E, no potaniały troszkę, przepraszam. trzysta złotych już. Ajajaj. No ale zawsze coś, one są bardzo fajne, nie?
No pewnie.
Trzy stówki, dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj macie na Allegro. Tu jest jakiś powystawowy, a tu macie dwieście osiemdziesiąt dziewięć Media Expert, więc jeżeli jest nowa, to faktycznie dwieście osiemdziesiąt dostaniemy. Patrz. Pudło z P R L-u. Co to może być? Powiedz mi. Co to może być? Dobra, co obstawiasz? Bo ja, mi to wygląda jakby...
A ciężkie?
Umiarkowanie.
Ja myślę, że akumulatory. Ale nie, nie akumulatory.
Ja tutaj kijek do selfie.
<laughs>
Dobra. <laughs> Kolejna farba. Nie wiem w ogóle o co chodzi, ale jeżeli to kosztowało cztery koła i są same farby, no to ciekawe. Pokaż.
O, mikrofon.
Mikrofon. Profesjonalny, studyjny, moi drodzy. No jest, jest. Elegancko, elegancko. Zobacz, to taki trochę przybrudzony, ale to nic. Spoko, spoko. Myślę, że fajny. <laughs> Nie, musisz to zobaczyć. Musisz podnieść.
<gasps> A mikrofon jest leży.
<laughs> No i
To, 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 to zostało zaplanowane w ten sposób.
tak, to jest zaplanowane, ale fajne. Zobacz, w ogóle te L P N-y się już zmieniły od jakiegoś czasu i są takie inne trochę.
Tak, inaczej wygląda.
Yy, co mamy dalej? Kabel? Kabel. Nie wiem po co kabel, ale jest. Dobra, jest kabel. Tutaj jest coś niesamowitego pewnie.
Kolejny kabel.
Nie, nie, nie. To jest coś bardziej... Chromecast! Przecież to się od ręki sprzedaje zawsze. Zarąbiście. Bardzo fajnie, moi drodzy. Dobra, to jest tyle rzeczy, ja nie wiem, czy my to w ogóle otworzymy wszystko tak szybko. Pokaż. Patrz. Drewniany z kompasem taki case'ik fajny. On jest faktycznie z drewna. Elegancko. Energizer, jakieś baterie. Patrz tutaj. Co to jest? Co to jest?
Magnetic. Aha! Słuchajcie, naprawiałem telefony wiele razy i to jest magnetyczna, nie miałem tego nigdy, bo oczywiście mnie na to nie było stać. Magnetyczna podstawka do naprawiania telefonów i sobie na przykład e, zaznaczacie, że tu macie śrubki do aparatu i one się przyczepiają i ich nie gubisz przez to, bo to przyciąga śrubki. Genialna sprawa. E, nie wiem czy... Nie no, mało teraz robię, tak to by zostało pewnie. Zobacz, gigaset, pięknie, szybka sprzedaż. Dobra, co tu jest? Kolejny mystery box. Dawaj go. Co tu będzie? Obstawiaj.
Słuchawki.
Sony.
Co to jest?
<laughs> Do ładowania padów.
Aha.
<laughs> Ta ładowarka, czy jest cała? Bo one się yy, psuć. Jest. Jest cała, moi drodzy. Elegancko, elegancko. Będzie super. Co mam dalej? Jakąś taką ofolijkę. Zobacz. Exclusive cztery G do sczytywania błędów w aucie. Super. Dalej. U S B, kabel, jakiś DisplayPort. Dobra, szukajmy czegoś ciekawszego. Pokaż. Roku Express. Świetna sprawa. Streaming, e, taki, e, takie urządzenie streamingowe. To się powinno bardzo szybko sprzedać, to jest super. Proszę. R, tak. R, tak, R, tak. Jakiś kabelek. O, nawet działał, widziałeś? Uderzyłem go i od razu ten. Zobacz, kolejny R, tak. Co mam dalej? Huawei FreeBuds, Redmi Buds sześć Lite. Oby to w ogóle działało, bo my przez to to wzięliśmy, że tu ma dużo słuchawek, a u nas już nie ma nic. Co to jest? Jak myślisz? Nie no, niemożliwe. Yeah.
Jest,
Fahrtenbuch. Coś do samochodu chyba. Tak, do wypisywania wymian w aucie. <laughs> Różnych rzeczy.
O, fajnie. To, to może to mi się przyda.
Zobacz. Może. Białe płótno. Co mamy dalej? Mystery Box. Dawaj. Stanę, otworzymy. Mystery Box. Jest Amazon, jest zaklejony. Co my, jak myślicie, co tam będzie? Piszcie w komentarzu. Nie może być kabelek. Piszcie w komentarzu, co myślicie, że tutaj będzie. Ech, może traficie. Kabelka nie ma, ale jest etui, takie oto. Ech, no nie jest piękne, ale tu jest tyle rzeczy. Chyba tu jest około dwustu produktów, z tego co wiem. E, więc naprawdę będzie spoko. Zobacz, kolejne słuchawki jakieś. Active Captive, coś tam stylus. Super. E, kredki Jumbo, a raczej pisaki. Co tu jeszcze jest? Tego się boję. Boję się tego pudełka, <laughs> bo może to być to, o czym ja myślę. Obym tylko nie myślał za dobrze, bo to mi się niestety często zdarza, że jak myślę, to potem tak jest, więc e, obstawmy sobie, że teraz nie myślę o tym, co tu jest. Ale fajnie by było coś drogiego. Jest! <laughs> Moi drodzy, jest coś drogiego. To są słuchawki Nothing, C M, coś tam Nothing.
O, fajne, nigdy nie widziałam takiej, ale zobacz, w super stanie są.
Są, tylko nie mają jednej gumki.
Bez gumek. Dwóch, jednej.
Jednej nie mają.
A takie fajne miały być.
Zabrali gumkę i elo, nie? No dobra, ale spoko, no to nie jest niesprzedawany towar, się gumki dokupi, nie? A mamy chyba nawet czerwony z C M F A albo coś. Zobaczymy. Dobra, lecimy dalej.
Moi drodzy, pamiętajcie w ogóle, że z kodem MUGEN macie na stronie Kaufnet dwa procent zniżki na palety i boksy, na cały asortyment, więc naprawdę warto. I co? I lecimy dalej z tym openingiem, bo ja widzę tutaj trochę ciekawych rzeczy. Zobacz, mamy jakiś tutaj e, zasilacz do kompa. Nawet nie będę tego otwierał, bo jest ten. Co tu mamy? siedem w jednym, External Optical Drive, super. E, zostawiłem gdzieś otwieraczkę. Słuchaj, jest to siedem w jednym, czyli jakiś... Mm, coś na U S B C. Pewnie ma wejście U S B. O, zobacz. Wejścia U S B, wejścia na płyty, na karty, zobacz. I na płyty, zobacz, C D jeszcze z tyłu.
A, to jest czytnik, czytnik płyt?
Wszystko w jednym. Czytnik C D, ale kart i jeszcze masz wejścia U S B. Mega totalny kod. I od dołu ma jeszcze taki kabel, że możesz go zabrać wszędzie bez papier-, bez kabelkologii ze sobą. Mega fajna sprawa. Dalej, co mamy dalej? Kabel jakiś zwykły do kompa. E, Active Stylus kolejny. Co tu mamy dalej? Kolejny kabel. Trust, mysz taka o, fajna, trochę jak G pięćset dwa wygląda. Pokaż mi to. Wow, pile. Profesjonalny mikrofon, proszę bardzo. Profesjonalny mikrofon studyjny. No przecież musiałbym to otworzyć, bo nie da mi to w ogóle spokoju. Ale to będzie sztos, jak to będzie całe. Chociaż nie wiem, czy to da się w ogóle sprawdzić. Jest X L R, możemy to w domu sprawdzić, bo mamy w domu taki. Jest. Tylko że jest przewodowy, no szkoda. Ale swoje waży, bardzo fajny. Bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. To sobie na bok odkładamy pięknie. Dobra, dalej. Kejsik ze szkłem do czegoś. Tu też jest kejsik. Otworzę, bo może być do iPhone'a, więc może być drogo.
Jest do iPhone'a, ale nie jest drogo.
Nie wiadomo. Bardzo porządnie się wydaje. Zobacz. Płyty verbatim. To jest kabelek zwykły.
Te płyty cię prześladują ostatnio.
Prześladuje mnie. Odkąd auto kupiłem, to płyty same trafią. <laughs> Ale mam przynajmniej gdzie je sprawdzać.
O, śmietniczek.
Nie mów, że jest niewgięty przynajmniej chociaż raz. Otwiera się. I nie ma nigdzie wgniotki nawet. Śmietnik w boksie. Sztos. Czyli teraz mogę... Moi drodzy, teraz mogę powiedzieć jasno i klarownie, że kupujemy śmietniki. I śmietnik sprzedajemy. Tak. <laughs> Dobra, Oxo Edge do e, Apple Watcha. Bardzo dużo drobnych rzeczy. Zobacz, pilot jakiś. F X osiemdziesiąt dwa, kalkulator. Co mamy jeszcze? O jest. Tu jest jakieś szkło. Tu jest jakiś case. O, tu jest coś ciekawego. Nieciekawie, że w worku. <laughs>
O, jaki fajny J B L!
To jest ten J B L Go trzy. Czy się włączy, jak myślisz?
No musi taki ładny kolor.
No nie.
Ale wyładowany jest.
Ale czekaj, ja sobie go podłączę. Z ciekawości.
Jak akumulator będzie działał, to chyba działa. Zobacz, już świeci chwilę.
No.
Jest git. Jest git, będzie żył. Dobra, coś ciekawszego by się przydało. Jakieś klawiatury, moi drodzy. Eee, coś tu musi być drogiego, jak tyle kosztował, nie? Ten box. Tu jakiś zeszyt znowu.
Mhm.
Popatrz.
Ładowarka.
Ładowara. I to jest powerbank ze ładowarką, nie? Tak mi się wydaje.
Chyba nie.
Nie?
Tak? A ciężki jest? Nie.
Trochę waży, no. Mi się wydaje, że tak, ale zobaczymy. Eee, wireless adapter do czegoś. Też zobaczymy. Kolejny AirTag. Też zobaczymy, czy śmiga. Zobacz. Samsungowski S Pen.
Ja wiem, że coś dla mnie.
piętnaście Pro Max. Czyli musisz telefon teraz zmienić, tak?
No, pod etui. <laughs> Takie cygańskie.
<laughs> Sztos. Pokaż. Wagon Leader Case. Design for Samsung. Uuu, ale przyjemny w do ten, w dotyku.
O, nowy.
Bardzo fajnie wygląda. Pokaż, co tu jeszcze jest. Kolejna klawiaturka, wireless, ale ona taka już jest trochę al dente, więc jest szansa, że jest zgnieciona. E, to jest jakiś case. No, bardzo, bardzo nietypowe, moi drodzy. Co to może być? Okej, kable do radia. Nic ciekawego. Myślałem, że będzie coś więcej. Verbatimy. E, kolejny case, tylko w inaczej paski. Dobra, jakiś tutaj danger.
Naklejki.
Naklejki, no. Jakieś naklejeczki. Tonery. Coś takiego. Tu jakaś pierdółka. Pokaż, co tu jeszcze jest. Zobacz. For AirTag. Do AirTaga taka zawieszka. Farba <laughs> kolejna. E, słuchaweczki. Zobacz, tu jakiś case'ik. Zobacz, tutaj klawiatura. Ona jest fajna, bo to jest taka tylko na, do gierek.
Mała.
Super sprawa, ona się szybko powinny sprzedać. Tu jakaś pierdoła totalna. Tu jakiś case też. Tu jest Hama adapter. Ha! Tu Lexusa. Będziemy zaraz sprawdzać. Jest na, na, na bok od razu. E, zobacz, kolejny AirTag, czyli tych AirTagów jednak trochę jest. Czyli to już trochę, trochę nam zwiększa wartość. Pewnie na dole będą najdroższe rzeczy, jakiś uchwyt. Patrz, tego tutaj jest. To są drobne rzeczy, ale naprawdę jest tego mnóstwo, więc ja uważam, że super.
No.
Zobacz, U S B C C kabel. Zobacz, Spigen S dwadzieścia cztery Ultra na topie. O panie! Jakiś A trzy bloczek. No kochanie, coś drogiego musiało być. Zobacz, Zoe, podkładka. Zobacz, podkładka Zoe. Pokaż mi to, jak to wygląda. To jest taka, nie jest używana może, ale no zobacz, od drugiej strony jest git, nie? Nie jest używana, jest raczej taka po prostu przybrudzona. Trzeba ją doczyścić trochę. E, to jest, to jest, zobacz, jakiś tutaj e, nano car charger. Kolejny AirTag, czyli dużo Apple'a. E, kolejny AirTag. Tutaj jest jakiś case też z telefonu. Zobacz, to jest w ogóle sztos. Nie widziałem czegoś takiego w życiu.
Co to jest?
E, to jest powerbank do baterii, do akumulatorów. Patrz.
Wkładasz akumulatory i one już tu ładują.
Co nam zostaje? Ależ to.
Sztos totalny. To jest bardzo fajna sprawa i myślę, że to się powinno szybko sprzedać. Kabelek mi wypadł. A to nic. Odkładamy na bok. Czekaj, muszę sobie zmienić trochę pozycję, bo mnie już ta jedna noga boli. Eee, dawaj. Plug for MacBook. Taka przejściowa na... I to jest super, bo to się szybko sprzeda, bo często możesz kupić ładowarkę z angielską wtyczką i tu masz przejścióweczkę. Co mamy tutaj? Gong, Sheng, coś tam. Gdzie jest nóż? Mój nóż. Co ja mam teraz? Jak ja mam otwierać? Openingować? Dobra, bez noża sobie będę musiał poradzić, no co? Patrz, ładowarka akumulatorów.
Do czego? Do Makity?
Niekoniecznie do Makity, ale do jakichś innych. Trzeba być zobaczyć do jakich. Dobra, co my tu jeszcze mamy? To jest fajne do drukowania takich etykiet małych. Czekaj, czekaj, co tutaj jeszcze jest? Co to jeszcze jest? Zobacz. Kenwood. Kenwood, dobrze widziałem? Kenwood, no. Co to jest z Kenwooda?
Jakaś przejściówka? Co?
Kamera.
Kamera?
Tak, kamera Kenwood. Super, Full H D. Nie wiem, o co tu chodzi. Zobaczymy. Zobacz. Edison, Edison. Zobacz, jakie fajne sprawy. Co mamy jeszcze? Coś takiego. Koperty kolorowe.
Mmm, coś ciekawego.
Ale fajne.
Kocia, kocia łapka.
Zobacz, taki, taka przejścióweczka. Patrz tutaj. Co tu mamy?
A to co?
Exomta Block F A F. Sing Science. Rechargeable. Coś do ładowania. Jakieś cholera wie co to jest. Nie mam zielonego pojęcia. Made in France, więc jakieś coś fajnego. Obstawiam coś muzycznego. Czekaj, gdzie? Co my tu jeszcze? No nie, no nie.
O nie.
Wiesz co to jest?
Słuchawki AirPodsy. Jeszcze wypadły.
A to są czwartej generacji AirPodsy, słuchaj. Ale powinny być jeszcze jedne z tego co ja kojarzę.
Tak?
Te są chyba, które były tanie na tej specyfikacji, a powinny być jeszcze Pro. Ale są AirPodsy, no zobaczymy, czy będą śmigać. Są używane na pewno, to już wiemy. E, mają gumki, nie wiem tylko... Chyba to są Pro, przepraszam, to są Pro? Nie, no to nie są Pro. Jak dla mnie to nie są Pro, bo jest za mały case. A gumki są od Pro, chyba że jest pomyłka w specce. No, oby nie, <laughs> oby nie. Bo z tego co wiem, to chyba tu był jeden gratisowy. Nie wiem, czy to było w tej palecie, czy w innej. To jest wyświetlacz, ale patrząc na jego stan, jaki jest, no to raczej marne szanse, że on będzie żył. Pokaż mi go tutaj, ja sobie go rozetnę. Wyświetlacz do czegoś. Powiem wam, że ta elektronika jest taka bardzo drobna. Na pierwszy rzut oka ona wygląda naprawdę katastrofalnie, moim zdaniem oczywiście. Ale obstawiam, że ona wyjdzie dosyć fajnie, bo patrząc na ilość produktów, to jest spoko.
No jak wyświetlacz to musi, no jak ktoś go tak odesłał, jeszcze na sam dół wrzucił, to ja naprawdę nie, nie... Jeszcze tu dał te. No nie wierzę. Nie wierzę w to. Jest git.
Co tam się będzie działo?
Jest okej, ale do czego to jest, to nie mam pojęcia. No tak go odłożę jakoś tak, wiesz, delikatnie, żeby on już się nie rozwalił bardziej. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Co mamy jeszcze? Radio budzik. Słuchaweczki AirPodsy, ale to takie zwykłe na kabel. Tu jakiś case. Tu jakaś znowu przejściuwa. Tu znowu coś małego. Tu znowu jakiś kabelek. <laughs> Tylko naprawdę tych kabelków to jest mnóstwo. Zobacz. Coś takiego. Telefon Alcatel. Patrz. Tu, tu. Pokaż, co tu mamy.
O!
Dashcam, wideorejestrator. Super. No kurde, Maximum Power. To są chyba baterie dziewięciowoltowe, z tego co jest napisane. Super. Tu jest jakaś pierdółka, jakiś wkład do długopisu. Tu jakiś kabel znowu. Tu jest czytnik kart. Tu jest jakiś bik. Zobacz, tu jest jedno radio. O co tu chodzi?
Z ekranem?
Chyba na telefon.
Nie, z telefonem.
No, z telefonem. Jeszcze jedno radio. Slim Combo. Tu jeszcze jedno radio. Zobacz. Taki baseusik fajny. Telefon Gigaset Gigaset. Czyli to chyba były te AirPodsy, które ktoś źle zakwalifikował. Chyba że w jakimś worku są jeszcze, których nie otworzyłem. I zobacz, S P C, a to już pokazywałem. Moi drodzy, <laughs> bardzo dużo drobnicy, bardzo dużo R-tagów, bardzo dużo jakichś takich rzeczy małych i pierdółek, ale tak się sprzedają na pewno dobrze, więc myślę, że będzie spoko. Jak mi się uda, oczywiście to wam zrobię podsumowanie pod koniec filmu. Jak mi się nie uda tego wystawić tego czasu, to będę montował film, to wam tego nie zrobię. E, tak więc dziękuję wam za obejrzenie. Jak chcecie więcej tego typu materiałów, to dawajcie znać. E, łapka, subik, dzwonek, pamiętajcie, bo jeszcze was mało tutaj subskrybuje mój kanał. E, i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemanko, hej!